Szczęść Boże, kochani, witam na rozważaniu w środę. Ewangelia według świętego Marka, trzeci rozdział, wersety jeden do sześciu. Mamy kolejny dzień tygodnia, kiedy Ewangelia, dziś Ewangelia Marka, porusza temat dobroci względem zasad ustalonych przez ludzi w przepisach. Czyli mamy temat przepisy. I co mamy dzisiaj? Szabat. W synagodze był człowiek z uschniętą ręką. Jezus wywołał go na środek. Nie było to zbyt komfortowe dla tego człowieka, gdy musiał stanąć na środku i gdy wszyscy zwracali uwagę na jego kalectwo, patrzyli na niego. Jezus chciał mu pomóc, chciał go uzdrowić, ale wiedział, że wielu ludziom nie spodoba się to. Swoim przeciwnikom, widział ich niezadowolenie i tym swoim przeciwnikom zadał bardzo niewygodne pytanie. Czy wolno czynić dobro w szabat, czyli w święty dzień? Nie odpowiedzieli. A przecież odpowiedź jest prosta, że wolno, nawet należy czynić dobro. To był święty dzień. Dobro należy czynić zawsze i w każdych okolicznościach. Smutne jest to, gdy ktoś zacina się na dobro. Trzyma się, no, prawo, przepisy są ważniejsze. Najważniejszym przepisem jest właśnie dobroć, miłość. Uzdrawiając tego chorego, czyniąc dobro, Jezus zignorował złe samopoczucie swoich przeciwników. I to jest wskazówka. Czasem trzeba właśnie to złe samopoczucie czyjeś zignorować, wtedy, kiedy czynimy dobro, no a, a komuś się to nie podoba. Zignorować. Jezus naraził się na ich gniew i wrogość do tego stopnia, że postanowili go zabić. Za co? Za to, że był niewygodny, nie chciał odgrywać roli, jakiej oczekiwało od niego środowisko faryzeuszy i zwolenników Heroda. Jezus znał konsekwencje swojej postawy. On doskonale wiedział, że wrogość wobec niego będzie jeszcze większa, ale nadal czynił dobro, nadal uzdrawiał, nadal przebaczał, nadal nauczał. I to jest wskazówka dla nas, gdy być może my znajdujemy się, czy byliśmy w takiej sytuacji, czy będziemy w takiej sytuacji, gdzie będziemy doświadczali presji lub prześladowań, gdy będziemy musieli wybrać, musimy wybrać, kto ma być z nas zadowolony, ludzie czy Jezus. I gdy wybieramy zadowolenie Jezusa, liczymy się z niezadowoleniem tej drugiej strony. Historia człowieka z uschłą ręką jeszcze, jeszcze jedną myśl nam poddaje, mianowicie zaprasza nas do tego, byśmy to my dzisiaj pokazali Jezusowi naszą uschłą rękę, czyli nasze bolączki. Takie to, co nas boli. Wszystko to, co w nas nie domaga i co potrzebuje Jego uzdrawiającego dotknięcia, a On uzdrowi. No to rozmawiajmy z Nim, oddajmy Mu te uschłe ręce i wszystko, co mamy uschłe. Szczęść Boże.